Cześć, w tym filmie chciałbym Wam pokazać telefon Samsung Galaxy A siedem z dwa tysiące osiemnastego roku. Telefon ma wymiary sto pięćdziesiąt dziewięć na siedemdziesiąt sześć na siedem i pół milimetra, waży sto sześćdziesiąt osiem gramów oraz posiada dość dobry wyświetlacz o rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt na dwa tysiące dwieście dwadzieścia pikseli. Przekątna tego wyświetlacza to jest sześć cali. Bateria w urządzeniu ma trzy tysiące trzysta miliamperogodzin. Niestety jest niewymienna, nie możemy sobie zdjąć klapki i po prostu jej wyciągnąć. Pamięć w mojej wersji to sześćdziesiąt cztery gigabajty, a pamięć RAM to cztery gigabajty. Do największych zalet tego telefonu należą aparaty. Pierwszy ma dwadzieścia cztery megapiksele, drugi osiem, a trzeci pięć. Aparat przedni ma lampę doświetlającą i dwadzieścia cztery megapiksele. Procesor to Exynos siedemdziesiąt osiem osiemdziesiąt pięć dwa przecinek dwa gigaherca. Procesor, warto dodać, jest ośmiordzeniowy. Szkło w tym telefonie to Gorilla Glass trzy, aczkolwiek polecam nakleić szkło ochronne, tak jak to jest w moim przypadku. System operacyjny to Android dziesięć, oczywiście po aktualizacji. Z dodatkowych funkcji możemy do telefonu włożyć kartę microSD oraz dwie karty SIM, w tym najmniejszym formacie. Oprócz tego telefon posiada czytnik linii papilarnych, bardzo trafny i dobrze reagujący na odcisk palca. Znajduje się on tutaj w formie przycisku bocznego. Warto dodać, że przycisk ten dalej jest przyciskiem i możemy go kliknąć. A po przyłożeniu od razu przechodzimy do ekranu głównego. I tutaj się pokazuje największa zaleta telefonu zaraz po aparacie, a jest nią wyświetlacz. Super AMOLED, kolorowy, bardzo ładnie wszystko na nim wygląda. Dotyk reaguje bardzo dobrze, a telefon jest wyposażony w podstawowe funkcje. Mamy tutaj między innymi N F C oraz filtr niebieskiego światła. Warto dodać, że możemy go regulować. Jak widać, kolorystyka wyświetlacza się zmienia. Oprócz tego N F C wiadomo, do czego może się przydać. Telefon robi bardzo ładne zdjęcia. Tutaj jako przykład pokażę takie oto zdjęcie.
W najwyższej rozdzielczości dostępnej dla tego telefonu możemy bardzo mocno przybliżać. Jak widać, zdjęcie wygląda całkiem dobrze. Wiadomo, że przy większym przybliżeniu widać, że nie jest ono doskonałe, ale na ekranie telefonu wygląda całkiem ok. Tutaj jest pokazane, że zdjęcie zostało zrobione tym telefonem. Tutaj kolejne również wygląda całkiem nieźle. Zdjęcia są ostre, pełne kolorów. Być może na kamerze nie widać tego zbyt dobrze, ale w rzeczywistości zdjęcia są naprawdę ładne. Jak widać tutaj dane techniczne telefonu, wersja One U I dwa zero, wersja systemu Android dziesięć. Wszystko tutaj działa, żeby nie było. Mamy wersję jądra, numer wersji, tryb programistyczny jest już włączony, numer wersji S E for Android, wersja Knox oraz inne informacje typu poziom poprawek zabezpieczeń pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego roku. Oprócz tego telefon działa bardzo płynnie, nie ma tutaj w zasadzie do czego się przyczepić. Wiadomo, że zdarzają mu się przycinki, nie jest to najnowszy model, ale da się tego używać bez większych problemów. Nawet telefon nie jest zbyt kłopotliwy w codziennym użytkowaniu. Bateria w moim przypadku już trzyma nieco słabo, ale dalej jest to do użytku. Wytrzymuje około jednego dnia obecnie. Gdy telefon kupiłem, było to około dwóch dni. Z wad, jakie urządzenie posiada. Port micro U S B. No, nie będę się już czepiał tego, że nie jest to U S B C, ale po prostu to się bardzo szybko wyrobi. Nie jest on zbyt dobrej jakości, zbyt trw-, zbyt trwały. Ładuje oczywiście dość szybko, ale niestety szybko t-, też się zużywa.
W moim przypadku trzeba nieraz ruszać złączem, żeby załapało. Port słuchawkowy w standardzie trzy i pół milimetra również się dość szybko zużywa. A poza tym to telefon nie ma większych wad. Jakość rozmów jest w porządku. Czytnik linii papilarnych działa bardzo dobrze. Przyciski są wyczuwalne, działają dobrze. I ogólnie telefon jest dość dobry, całkiem wytrzymały, ale niestety nie jest pozbawiony wad. Z zalet również wygląda bardzo elegancko, wręcz biznesowo. Szklane plecki z trzema aparatami i delikatnie zarysowanym logo producenta wyglądają naprawdę fantastycznie. Lampa błyskowa również jest dobrze wkomponowana i dodaje temu urządzeniu charakteru. Oczywiście dodatkowo Always on Display. Jako że jest to ekran Super AMOLED, zużywa to minimalnej ilości energii, a całkiem się przydaje. Możemy tutaj ustawić dowolne zdjęcie lub ewentualnie kalendarz, tak jak jest to w moim obecnym telefonie. Czcionki również są do zmiany. Wgraną mamy bardzo ładną, tylko trzeba ją ustawić. Jest taka jakby pisana odręcznie. Jeśli chodzi o to urządzenie, jakim jest Samsung Galaxy A siedem z dwa tysiące osiemnastego roku, telefon mogę polecić, aczkolwiek jest on do teraz dość drogi. Jeśli chodzi o to urządzenie, to to by było na tyle. Jeśli chcecie, możecie zostawić subskrypcję, jeśli film Wam się spodobał. Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia.